Czas na niemiecki. Dann los! W dzisiejszym filmiku porozmawiamy o godzinach i o przebiegu dnia. Zacznijmy od godzin. Żeby zapytać o godzinę, możemy się posłużyć takimi dwoma zdaniami. Na przykład wie viel Uhr ist es? Co dosłownie oznacza ile godzin jest. Wie viel Uhr ist es? Możemy też powiedzieć wie spät ist es, czyli jak późno jest dosłownie. Także możesz użyć jednego albo drugiego. Wie viel Uhr ist es albo wie spät ist es. Żeby podać godzinę, zaczniemy od es ist. Es ist, czyli jest. I możemy na przykład powiedzieć es ist ein Uhr. I tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że akurat przy jedynce nie ma tego s. Nie powiemy eins, tylko ein. Es ist ein Uhr, czyli jest pierwsza godzina dosłownie. Jeżeli chcemy powiedzieć, że jest siódma godzina, powiemy es ist sieben Uhr. Tak po prostu. Jeżeli chcemy dorzucić do pełnej godziny również minuty, powiemy na przykład es ist sieben Uhr fünfzehn, czyli jest 7:15. Es ist sieben Uhr fünfzehn. Jeśli chcemy na przykład powiedzieć, że jest 8:20, powiemy es ist acht Uhr zwanzig. Ja, to jest taki formalny sposób wyrażania godzin. Tak jak właśnie 7:15, 7:35, 8:20. Ale możemy również tak nieformalnie powiedzieć o godzinach, możemy tak potocznie się wyrazić, czyli na przykład powiedzieć, że jest za 5 siódma, 5 po siódmej na przykład. I do tego potrzebne nam są słówka takie jak vor, czyli przed, nach, po. I możemy na przykład powiedzieć es ist fünf vor sieben, czyli jest 5 przed siódmą dosłownie. Es ist fünf vor sieben, czyli za 5 siódma. 5 przed siódmą. Jeżeli chcemy powiedzieć, że jest po, no to powiemy na przykład es ist zehn nach acht. Jest 10 po ósmej. Es ist zehn nach acht. Jeżeli chcemy na przykład powiedzieć, że jest w pół do jedenastej, to możemy powiedzieć oczywiście, że jest 10:30, czyli w taki sposób oficjalny, formalny. Es ist zehn Uhr dreißig, czyli jest 10:30. Ale możemy powiedzieć, że jest w pół do jedenastej, czyli es ist halb elf. I to halb oznacza w pół do. Es ist halb elf. Jest w pół do jedenastej. Es ist halb zwölf. Jest w pół do dwunastej. Jeśli chcemy powiedzieć na przykład, że jest za kwadrans dziesiąta, to musimy użyć słówka Viertel, kwadrans. I możemy powiedzieć es ist Viertel vor zehn, czyli jest kwadrans przed dziesiątą dosłownie, czyli jest za kwadrans dziesiąta. Jeśli chcemy powiedzieć, że jest kwadrans po dziesiątej, to powiemy es ist Viertel nach zehn. Es ist Viertel nach zehn.
Jeśli chcemy powiedzieć na przykład o godzinie którejś tam, czyli o 8, o 9, to powiemy um 8 Uhr, um 9 Uhr, czyli um będzie oznaczało o. I możemy powiedzieć na przykład der Unterricht beginnt um 8 Uhr, czyli lekcja zaczyna się o 8. Der Unterricht beginnt um 8 Uhr. Przejdźmy zatem do przebiegu dnia. Jeśli chcemy powiedzieć wstaję o 6, będziemy potrzebować czasownika aufstehen, czyli wstawać. Jest to czasownik rozdzielnie złożony. Jego przedrostek auf będzie lądował na końcu zdania i będzie wyglądało to tak. Ich stehe um 6 Uhr auf, czyli wstaję o 6. Ich stehe um 6 Uhr auf. Pamiętamy, że czasownik musi być na drugim miejscu, a w przypadku takiego czasownika rozdzielnie złożonego ten jego przedrostek trafia na koniec zdania. Ich stehe um 6 Uhr auf. Ich gehe um 6:30 Uhr ins Bad. Ich gehe um 6:30 Uhr ins Bad. Pamiętajmy, że w takim prostym zdaniu czasownik jest na drugim miejscu i tego musimy pilnować. Ich gehe um 6:30 Uhr ins Bad. Zacznijmy teraz zdanie od godziny, czyli na przykład o 7 jem śniadanie. Um 7 Uhr esse ich Frühstück. Um 7 Uhr esse ich Frühstück. I widzimy, że czasownik jest nadal na miejscu drugim. Na pierwszym miejscu pojawiła się godzina, na drugim jest czasownik, a później mamy osobę i resztę zdania. Ja. Zróbmy podobne zdanie. Um 7:30 Uhr fahre ich zur Schule. Um 7:30 Uhr fahre ich zur Schule, czyli o 7:30 jadę do szkoły. Możemy też powiedzieć o wpół do ósmej, czyli um halb acht fahre ich zur Schule. Pamiętamy, czasownik na drugim miejscu. Myślę, że zdanie mam dzisiaj 7 lekcji też się przyda. Ich habe heute 7 Stunden Unterricht. Ich habe heute 7 Stunden Unterricht, czyli ja mam dzisiaj 7 godzin lekcji dosłownie. Ich habe heute 7 Stunden Unterricht. Ja mam dzisiaj 7 godzin lekcji. Jadę o wpół do czwartej do domu. Ich fahre um halb vier nach Hause. Ich fahre um halb vier nach Hause. Albo możemy też powiedzieć, ich fahre um 15:30 Uhr nach Hause, czyli jadę o 15:30 do domu. Zróbmy zdanie znowu zaczynające się od godziny, czyli na przykład um 17 Uhr mache ich meine Hausaufgaben.
Um 17 Uhr mache ich meine Hausaufgaben, czyli o 17 robię moje zadanie domowe, moje zadania domowe. Ja, um 17 Uhr mache ich meine Hausaufgaben. No i powiedzmy, że chodzimy o 23 spać. Ich gehe um 23 Uhr schlafen, czyli idę o 23 spać. Ich gehe um 23 Uhr schlafen. A jeśli chcesz zadać pytanie na przykład do takiego zdania, o której wstajesz, no to zaczniemy od takiego sformułowania o której, czyli um wie viel Uhr, czasownik na drugim miejscu, stehst du auf? Um wie viel Uhr stehst du auf? O której wstajesz? I tutaj to auf też idzie na koniec, ponieważ to jest ten przedrostek od czasownika rozdzielnie złożonego, który trafia na koniec zdania. Um wie viel Uhr stehst du auf? Zamiast um wie viel Uhr możemy też użyć takiego bardziej ogólnego sformułowania, czyli wann, dosłownie kiedy, czyli wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? Um wie viel Uhr stehst du auf? No to o której godzinie wstajesz, a wann stehst du auf? Kiedy wstajesz? Weźmy jeszcze jedno zdanie dla przykładu. Um wie viel Uhr fährst du zur Schule? O której godzinie jedziesz do szkoły? Um wie viel Uhr fährst du zur Schule? O której godzinie jedziesz ty do szkoły? Um wie viel Uhr fährst du zur Schule? Ja. Mam nadzieję, że teraz wszystko jasne i potrafisz opisać swój dzień i powiedzieć, o której godzinie co robisz. Dankeschön, das ist alles für heute. Jeśli chcesz poćwiczyć, zobaczyć film jeszcze raz, to śmiało przewiń. Tschüss!